A więc witam was w dzisiejszym odcinku na kanale, a dzisiaj będzie wielkie sprzątanie na hodowli po Rójce 2023. Jak możecie widzieć, mamy dużo probówek, musimy je wszystkie posprzątać i przeprowadzić kolonię Lasius Niger, bo skończyła im się woda. Ale zanim to, subskrybuj kanał, taki sam przynajmniej przycisk, który wyświetla wam się na ekranie, kliknij tam na dole, a my przechodzimy już do odcinka. Tak więc to sobie na razie probówkę z Lasius Niger sobie odsuwamy, bo najpierw musimy zrobić z probówkami, więc będzie nam potrzebny, jeśli ktoś nie wie, jak wyciągnąć tą watę tutaj, to po prostu robi to takim wkrętem. Można to było zobaczyć też u doktora Mrówczarza, że po prostu potrzebujemy wkręta, kręcimy i po prostu wykręcamy watę z probówki. Tak więc zaczynamy pierwszo od tej probówki. Tutaj chyba była królowa, nie pamiętam jaka to była królowa, ale ona mi umarła. Tak więc zrobimy to tak. Tutaj kręcamy, kręcimy, aż po prostu wbije nam się ten wkręt i wata zacznie się kręcić.
You to hear words, you can say them back. I want you to
O, tutaj będzie ciężko. Musimy ją chyba trochę nawodnić tą watę, bo tu już przyschło nieźle. I teraz próbujemy. A ta probówka chyba siedzi u mnie cały sezon. Nie robiłem właśnie sprzątań żadnych na hodowli.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fake.
Także mamy cała brudna wata. I teraz lecimy z kolejną probówką. Tu jest probówka, możecie zgadnąć, po kim to probówka. Tutaj macie pewne elementy, które mogą wam wskazywać na to. Więc jeśli napisaliście, że to są mesory, to tak, to jest probówka po kolonii Messor Barbarus. Jak możecie pamiętać, tutaj był ten korek jeszcze. Muszę wam zaktualizować moją kolonię Messor Barbarus, bo aktualnie są tam duże zmiany, nawet bardzo duże. I po prostu no trzeba je zaktualizować przed jeszcze zimowaniem. A właśnie, ten odcinek jest po to taki trochę też informacyjny, bo właśnie zbliża się zimowanie i nagrywam teraz filmiki na zapas i pierwszy, drugi tydzień pojawi się zimowanie mrówek grudnia, czyli pierwszy tydzień grudnia będzie zimowanie mrówek, będzie filmik wam dany, a po tym zimowaniu, co zobaczycie na filmiku, będą normalnie pojawiać się filmy, które nagrałem na zapas. I też jedna duża nowość, mogliście ją tylko widzieć na shortsach, więc będziecie mieli też duże nowości, możecie zgadywać, co to będzie. Tutaj też możecie, widzicie, idzie ciężko. Więc też trzeba zlać probówkę, żeby nasiąkła. Chwilę podtrzymamy ją tak, żeby nasiąkła. I którąś właśnie z tych dużych probówek wykorzystamy do kolonii Lasius Niger. No w sumie tutaj trochę widać, że już to po mesorach jest. Jak możecie widzieć, ścianki probówek dość charakterystyczne do gatunku mesorów. Ślady na probówkach. I kolejna wata wyciągnięta. Możecie widzieć też, jaka brudna. Jak możecie widzieć, tyle zostało po probówkach. Teraz trzeba to wyrzucić.
Już wyczyszczone i teraz przechodzimy do podpinania Lasius Niger. Dobra, więc przygotowałem tutaj, mamy nową probówkę z wodą. Jak możecie widzieć, tu jest pełna probówka wody, a tutaj mamy starą kolonię Lasius Niger. I teraz będziemy podłączać kolonię Lasius Niger do portalu probówek. Tak więc mamy i liczę, że szybko się przeniosą. A ja już się z wami żegnam, subskrybujcie kanał, taki sam przynajmniej czerwony przycisk, który wyświetla wam się na ekranie, kliknij tam na dole, więc widzimy się już w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!
After it.